Siema, ja jestem Kajetan i jestem na wymianie w Stanach, a dzisiaj chciałem wam opowiedzieć, jak wygląda sport w liceum w Stanach. Przez to, że obecnie gram w kosza, w ostatnim czasie dostawałem mega dużo komentarzy typu: czemu nie grasz już w futbol, czy ty nie grałeś w futbol, więc już tłumaczę, dlaczego to wygląda tak, jak wygląda. Więc w Ameryce nie wybieracie sportu, który będziecie uprawiali całe życie albo cały rok, zamiast tego gracie w sporty, które są dostępne sezonowo. Jak na przykład sportem jesiennym jest futbol albo piłka nożna, a sportem zimowym jest koszykówka. I to wiadomo, ma swoje zalety, bo moi koledzy są mega wszechstronnie wytrenowani, ale z drugiej strony ma też swoje wady, bo wiadomo, że osoba, która gra w piłkę nożną cały rok, będzie lepsza od osoby, która gra w piłkę nożną 3 miesiące w roku. Taki system ma też większy sens, jeśli się zastanowicie, jakie to są sporty, bo na przykład taki futbol jest na tyle kontaktowy, że po roku grania nie byłoby po prostu zawodników, żeby grać gry. Ja sam wybrałem futbol i teraz trenuję koszykówkę, a na wiosnę muszę zdecydować, czy będę trenował lekką atletykę, czy baseball.